Witajcie w Palermo. Od portu teraz wybrałem się główną ulicą, ulicą Króla Wiktora Emanuela i wyruszam w kierunku Pałacu Normandzkiego, bo Normanowie oczywiście także zdobyli yy, wyspę, uwalniając mieszkańców od Arabów. Ten motyw związany z tą walką jest spersonifikowany w często występujących ikonografiach przedstawiających świętego Jerzego, który walczy ze smokiem. Oczywiście tym smokiem to byli ci Arabowie, a święty Jerzy utożsamiał wszystkich rycerzy świata chrześcijańskiego. Typowo włoskie miasto, powiecie. Powiem wam, że nie. Sycylijczycy powiadają, że są najpierw Sycylijczykami, dopiero później Włochami. Na pewno są Włochami wtedy, kiedy włoska reprezentacja w piłce nożnej wygrywa mecz. Oni wszyscy są zafiksowani na grę w piłkę nożną. O, tu widzimy na plażach, na podwórkach ci następcy Rossiego tutaj pewno rosną. To nie tylko A C Milan, nie tylko Lazio, nie A C, znaczy A S Roma, ale również inne niesamowite kluby. No idę tą ulicą Wittoria, Wittora Emanuela. Jest, słuchajcie, niedziela. No i tu można wszystko zjeść, wszystko kupić. Powiada się, że Sycylijczycy non-stop jedzą. I słuchajcie, ja tu jestem tak naprawdę pierwszy dzień, bo wczoraj to tylko był wieczór i ja to widzę. Non-stop coś kupują wytrawnego, ale również coś słodkiego. A te słodkości są tutaj po prostu niemożliwe. Wierzcie mi. Słodkości są niemożliwe. To nie były słodkości, to była teraz szynka.
A tu spożywka. I co, że niedziela? Ma być otwarte i, i jest otwarte. Jest klient, to jest otwarte. Wychodzą z tego założenia. O, patrzcie. Te klimaty typowo sycylijskie. Nie jest tutaj za czysto. To muszę powiedzieć, że słuchajcie, za czysto nie jest. Jest wiele miejsc, gdzie jest syf, kiła i mogiła, jak to mówią. Ale wiele tych głównych ulic na bieżąco jest sprzątana. Wieczorem było pełno papierów, tego wszystkiego, bo oni są na ulicach do godziny dwunastej pierwszej, żeby było jasne. A rano było już posprzątane. Także jest to miasto niesamowite. Muszę uciekać od muzyki, bo zaraz mnie YouTube zablokuje. Wiecie doskonale, o co chodzi. A o, i teraz podchodzę do Pala-, Palazzo Fontana Pretoria, czyli to widzieliście to już na filmiku, tym szocie króciutkim. Najsłynniejsza fontanna i Piazza Wilhelma. No, o. I tu jest strefa per pedes, i tam tutaj, gdzie chodzisz sobie piechotą i widzisz za, na każdym rogu ulicy spojrzysz, odwrócisz się i masz albo kościół, albo sklep z żywnością, albo restaurację, albo kawiarnię. Pozdrawiam Was z Neapolu. Idę ulicą. Czerwone światło mam. Dalej się nie ruszam, ale pamiętajcie, że dla Włochów czerwone światło to tylko i wyłącznie sugestia.